Witam bardzo serdecznie, z tej strony Jan Gościniak, Trzy Głosy, Jedna Mapa dla kanału war news kropka p l. Widzimy się w drugim materiale z cyklu Co tam panie w Międzymorzu i dzisiaj króciutki raport, komentarz na, na temat trzech rzeczy, które no, są w jakimś sensie związane tutaj z obszarem Międzymorza. Dzisiaj na tapet bierzemy trzy punkty, które wydają mi się w ostatnich dniach i tygodniach najbardziej ważne. A zaczniemy od tego, co miało miejsce już bodajże dwa albo trzy tygodnie temu, chyba trzy już nawet, czyli wizyta w Stanach Zjednoczonych prezydenta Turcji, Recepa Erdoğana. No i przede wszystkim to, co najważniejsze podczas rozmów Trumpa z Erdoganem, to to, że Turcja zdecydowała się podpisać umowę ze Stanami Zjednoczonymi na zakup czterech miliardów metrów sześciennych gazu L N G rocznie, a dostawy rozpoczną się już w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym i jest to umowa, która opiewa na gigantyczną kwotę czterdziestu trzech miliardów dolarów, ale jest to umowa, która została rozłożona aż na dwadzieścia lat. Jeszcze wcześniej, na początku września, turecka firma Botas podpisała umowę z ośmioma dostawcami L N G na piętnaście miliardów metrów sześciennych. Także no, w tym przypadku na pewno jest to mm, dobra wiadomość, ponieważ y, dzięki temu Turcja będzie mogła coraz mocniej odchodzić od gazu od Rosji. To też było z jednym z czynników, dlaczego też Stany Zjednoczone mocno przyciskały Ankarę do tego, aby zaczę-, odcięła się od węglowodorów ze, z Rosji. Jak wiemy, Turcja przede wszystkim brała właśnie gaz z tamtej strony, a dzięki temu, i to też jest ewidentnie na naszą korzyść, Turcja będzie stopniowo jednak pozostawiała Rosję w tyle. To już kolejny rynek, który zaczyna odcinać się od dostaw właśnie z Federacji Rosyjskiej. Nie ma jak najbardziej tu żadnych przeciwwskazań z naszej strony. Um, oczywiście Turcja, jak to ma w swojej strategii i w swojej polityce prowadzonej przez Erdoğana od lat, z pewnością nie odwróci się, czy nie wyjdzie wrogo w stosunku do Rosji w najbliższym czasie, chociaż oczywiście też ewentualne zawirowania, szczególnie na Kaukazie, mogą sprawić, że jednak Turcja będzie dążyła do ekspansji również, no, bazując na stratach Federacji Rosyjskiej.
Druga sprawa, ma-, mieliśmy wybory w Czechach i tutaj mamy zwycięstwo i powrót do władzy Andrzeja Babisza, byłego ministra finansów Czech, byłego mi-, premiera Czech, który stworzy rząd koalicyjny oczywiście ze swoją partią ANO, który z-, która zrobiła wynik ponad trzydziestoprocentowy i będzie to koalicja z partią kierowców oraz z partią S P D. Przy czym w Czechach S P D no jest to partia znacząco różniąca się od tego, co mamy choćby w Niemczech. Jest to partia prawicowa, no niestety jawnie też prorosyjska. O ile oczywiście często się mówi, że Babisz jest prorosyjski, no ja bym powiedział, że Babisz jest po prostu skrajnie pragmatyczny i osoby, które gdzieś tam śledzą czeską politykę, tutaj odsyłam przede wszystkim do takich komentatorów jak Cezary Paprzycki na Twitterze, no, że Andrzej Babisz ma praktycznie wszystkie poglądy, więc i w tym przypadku jest w stanie się z każdym dogadać. Chociaż oczywiście już jeszcze nie powstał rząd, a już widać pierwsze jakieś zgrzyty, ponieważ kierowcy mieliby otrzymać stanowisko ministra spraw zagranicznych. Ich przewodniczący partii kierowców Filip Turek miałby zostać szefem M S Z-u czeskiego. No i już pojawiają się pierwsze zgrzyty, no głównie z tego względu, że Turek niejednokrotnie w przeszłości no, wypowiadał publicznie bardzo kontrowersyjne treści, często rasistowskie, często nawołujące wręcz do przemocy. No i tutaj już sam Andrzej Babisz nie jest zbytnio z tego powodu zadowolony. Z kolei z drugiej strony S P D prawdopodobnie przypadnie Ministerstwo Obrony Narodowej jako ten główny resort. Wcześniej miało być to M S W czeskie, ale również z tego powodu, że gdy okazało się, że jeden z pierwszych kroków S P D miałoby być usunięcie obecnego szefa policji czeskiej, no to Andrzej Babisz zdecydował się, że raczej to S P D otrzyma M O N, a nie M S W. Także bardzo ciekawe. Jeszcze wracając do wizyty Erdogana w Waszyngtonie, Erdogan miał tam lecieć również z tego powodu, że Turcja ma w planach modernizacji swojej floty powietrznej. No i nie od dzisiaj wiadomo, że Turcja bardzo chętnie skorzystałaby na dobrodziejstwach amerykańskiej produkcji i pozyska samoloty myśliwce F trzydzieści pięć. Z tego co wiadomo, nie zostało to powiedziane wprost, ale wszystko na to wskazuje, że jednak Turcja nie osiągnie tego, czego chciała i będzie musiała się obejść smakiem, a tym więcej pokaz- różne Insider, insiderskie wiadomości twierdzą, że w tym przypadku Turcja zwróci się w kierunku samolotów Eurofighter Typhoon i o dziwo po, na samym początku Turcja będzie chciała je pozyskać od Kataru, czyli państwa no, Zatoki Perskiej, a niekoniecznie od jakiegoś producenta europejskiego. Może w przyszłości, ale na obecną chwilę Katar jest tym kierunkiem, który nieoficjalnie ma być przez Turcję preferowany. No i trzecia sprawa, czyli najświeższa, bo w czwartek to miało miejsce, wizyta prezydenta Finlandii w U S A, Aleksandra Stubba. I nie tylko, bo również był razem z prezydentem premier Petteri Orpo. Dość rzadko spotykana swoją drogą sytuacja, kiedy jednocześnie prezydent i premier kraju yy, wizytują Waszyngton. No tutaj jest z naszego polskiego podwórka. Oczywiście w zeszłym roku, kiedy była trzydziesta piąta rocznica wstąpienia, dwudziesta piąta, przepraszam, rocznica wstąpienia Polski do Sojuszu Północnoatlantyckiego, to prezydent Duda i premier Tusk byli razem w Waszyngtonie, ale na co dzień to się raczej nie zdarza. No i efektem tej wizyty prezydenta Stubba jest również kolejna umowa pomiędzy tym razem Finlandią a Stanami Zjednoczonymi i to teraz, tym razem Stany Zjednoczone zdecydowały się na zakup jedenastu lodołamaczy od fińskiego przemysłu i umowa ta będzie opiewała na kwotę około sześciu miliardów dolarów, z czego część lodołamaczy zostanie wyprodukowana w fabrykach amerykańskich, a kilka z nich zostanie wyprodukowanych w Finlandii. No i podpisana w czwartek umowa na dostawę tych lodołamaczy według ministra obrony Finlandii Antti Häkkänena ma znaczenie nie tylko dla fińsko-amerykańskich interesów gospodarczych, ale także istotny wpływ będzie miała na fińską politykę bezpieczeństwa, jak również bezpieczeństwo w regionie Arktyki. I to faktycznie trzeba przyznać rację ministrowi, że ewidentnie Stany Zjednoczone bardzo łakomo patrzą na obszar Arktyki. Jak wiemy, tutaj przede wszystkim ambicje mają Chiny, a tam gdzie Chiny są, no to również Stany Zjednoczone, szczególnie teraz, będą próbowały coś uszczknąć dla siebie. Podsumowując, pozytywne rzeczy się wydarzyły w ciągu ostatnich dwóch, trzech tygodni. Turcja coraz bardziej odcinająca się od dostaw z Rosji to bez wątpienia bardzo dobry sygnał dla nas. Próba zakotwiczenia jeszcze mocniej tutaj Stanów Zjednoczonych w Europie Środkowo-Wschodniej, szczególnie no w Finlandii, która ma najdłuższą granicę tutaj europejską z Rosją, państw NATO. No i wybory w Czechach. Można na to patrzeć z dwóch stron. Z jednej strony oczywiście będzie to koalicja złożona z różnych tworów, mniej lub bardziej prorosyjskich.
Ale też nie ma na to co patrzeć, że w Czechach nagle powstanie jakiś nie wiadomo antyeuropejski czy antypolski sojusz. Tylko raczej trzeba się spodziewać, że Babiš, jak też określany jest czeskim, czeskim Trumpem, bo jest to miliarder, no można powiedzieć wręcz oligarcha, no będzie robił prawdopodobnie to samo, co w pierwszej swojej kadencji, kiedy był premierem, no czyli będzie raczej stawiał na bardzo pragmatyczny kurs. Jeśli będzie gdzieś widział szansę dogadania się, to oczywiście to zrobi, a jak nie, no to będzie troszkę ciężej. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tego krótkiego, dziesięciominutowego materiału. No i do zobaczenia i do usłyszenia przede wszystkim w kolejnym.